dwudziestego dziewiątego grudnia podczas ostatniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sesji Rady Miejskiej zainaugurowano ogólnopolską wystawę Prekursorzy Wolności, której organizatorami są działacze Klubu Lidera Rzeczpospolitej. Wystawa została zainaugurowana w Sędziszowie Małopolskim ze względu na to, że na jednej z plansz ekspozycji umieszczona została postać pochodzącego z Czarnej Sędziszowskiej błogosławionego księdza Romana Sitko, mówił podczas sesji Rady Miejskiej w Sędziszowie Małopolskim Michał Gradkowski z Klubu Lidera Rzeczpospolitej.
Wystawa została zorganizowana przez działaczy Klubu Lidera Rzeczypospolitej z całej Polski, również z oddziałem podkarpackim. Kluby te działają w ramach Fundacji Inicjatyw Młodzieżowych. Głównym celem tej wystawy jest to, aby wskrzesić pamięć o tych, którzy w różny sposób zapisali się na kartach lokalnej historii, a o których nie wspomina się w wielkich księgach, podręcznikach, lecz pamiętają o nich tylko lokalne biblioteki. Jedni z nich przenosili na swoich plecach rannych żołnierzy, ryzykując życie, przenosząc ich przez palący się most. Inni zakładali stowarzyszenia i ruchy, kiedy prawnie było to niemożliwe, ale moralnie było to nakazane. A wśród nich znajduje się postać naszego księdza błogosławionego Romana Sitko. Ten kapłan naszej ziemi urodził się trzydziestego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku w Czarnej Sędziszowskiej. Został zabity, zamordowany w imię wyznawanej wiary męczeńską śmiercią dziesiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na oświęcimskiej ziemi. Ktoś mógłby powiedzieć, ale przecież był kapłanem, zatem oddał życie za to, czemu się poświęcił. Czy wobec takiej tezy nie powinniśmy się doszukiwać czegoś więcej w jego życiu? Doskonale przecież zdajemy sobie sprawę wszyscy z tego, że nie wszystko zawsze działa tak, jak powinno, że w interesie różnych formacji nie zawsze leży interes drugiego człowieka. Doszukujmy się zatem w jego życiorysie, w życiorysach innych postaci, które, które są przedstawione w tej wystawie, czegoś więcej. Popatrzmy na to, że on całe swoje życie oddał na służbę dla innych.
Przy okazji zainaugurowania wystawy Michał Gradkowski z Klubu Lidera Rzeczpospolitej złożył radnym życzenia noworoczne.
Ponieważ piastujecie Państwo zaszczytne funkcje społeczne, życzę, aby postać tego człowieka oraz przykład jego służby i oddania innym przyświecał Państwu w ciężkich chwilach społecznej pracy.
W trudnych rozmowach ze swoimi wyborcami. Życzę również, aby zawsze mieć odwagę do tego, aby określać, co jest czarne, a co białe. Nie tylko w życiu, ale również w pracy, jak również tej pracy społecznej.
Radni i goście obecni na sesji Rady Miejskiej otrzymali materiały promocyjne związane z ogólnopolską wystawą Prekursorzy Wolności.